Cześć, tu Kriss, witajcie na kolejnym filmie. Znowu stacja dokująca od ICY DOCK. Wysłali mi stację dokującą model MB830SP-B. Jak to wygląda? Co my tutaj mamy? Taka stacja mniej więcej 5,25 cala, tyle że dużo grubsza od napędu DVD. Dwa razy grubsza, dwa takie sloty zajmuje. No i z tyłu mamy trzy wejścia na SATę, czyli można się domyślić, że możemy włożyć trzy dyski twarde. Zasilanie. Mamy dwa wejścia na zasilanie. Tutaj jakieś kondensatory do tego, do podtrzymania napięcia. A po co one są? Bo to jest hot swap, czyli można te dyski wyjmować. Kondensatory są po to, żeby nie było spadku napięcia na układach zasilających. I tutaj mamy trzy wejścia na dyski twarde. Ja tam już jeden dysk włożyłem, o dziwo włożyłem dysk 2,5 cala. Chciałem zobaczyć po prostu, czy da się go włożyć i da się, faktycznie da się taki dysk tam włożyć. Też wejdzie bez problemu. Ale mamy trzy wejścia, możemy sobie podłączyć takie oto dyski 3,5 calowe, czyli zwykłe dyski do komputera stacjonarnego. Co ciekawe, tak jak tutaj producent w instrukcji gdzieś tam pisał, pod to można też podłączyć dyski SAS, nie tylko dyski SATA, ale podobno działają też na tym dyski SAS. Dobra, ja sobie to włożę do komputera, do budowy, podłączymy i zobaczymy, jak to działa. Także zapraszam. No dobra, ja włączę komputer. No jak widzicie, wszystkie dyski, które włożyłem, działają. Tutaj na dole mam dysk oczywiście 2,5 cala włożony tak na farta. Trzeba po prostu sobie trafić, ale da się go włożyć. Szczerze mówiąc, przydałaby się też przejścióweczka przez ICY DOCK zrobiona. Ciekawe, czy zrobili, nawet nie wiem, żeby można było też wkładać dyski 2,5 calowe. Dyski cienkie, 3,5 cala, też się da włożyć, też trzeba tylko po prostu je nacelować i można je bez problemu włożyć. Najlepiej wchodzą zwykłe dyski, te grubsze. Wchodzą po prostu od strzału. Tutaj mamy jeszcze takie pokrętło, można sobie sterować prędkością chłodzenia tej stacji, co jest bardzo fajne. Damy na fulla. No i trochę wyje, ale dzięki temu te dyski się w ogóle nie grzeją, są cały czas zimne. Sprawdzałem w programie do pomiaru temperatury dysków twardych. Wszystkie czujniki pokazywały około 30 paru stopni maksymalnie. To pod obciążeniem. Elegancko. No i dobra, teraz sobie przejdźmy do komputera. Ja sobie odpalę program na przykład, a niech będzie Minitool Partition Wizard. Nam powinien pokazać te dyski twarde. Zobaczmy. No i mamy wszystkie dyski widoczne. To jest nasz dysk 2,5 cala, który podłączyliśmy. Podzielony na partycje, zainstalowany systemem. A tutaj mamy dysk 500 giga i 1 terabajt. Jak najbardziej są one widoczne.
Tutaj możemy sobie otworzyć. No druga partycja jest niewidoczna, musimy literę jej nadać, dlatego jej tutaj nie ma. Ale do tej partycji 500 giga można jak najbardziej wejść. Akurat jest tu jakiś nawet chyba Windows na niej zainstalowany. Elegancko wszystko działa. A tej partycji nam nie widzi, bo prawdopodobnie nie mamy nadanej litery dysku. Musiałem tutaj dać change letter. OK. I po prostu zapisać zmiany. General, Apply Change. I wtedy on się nam powinien pojawić. Za chwilkę się pojawi pewnie. No i jest. Oczywiście drugi dysk też jest widoczny. Nie było literki nadanej, więc dlatego był on po prostu niewidoczny. Jak widać, wszystko nam tutaj elegancko i superancko śmiga. Mamy dostęp do dysków. Oczywiście to jest hot swap. Można sobie te dyski bez problemu stąd wyciągać. Mamy kondensatory na tym urządzeniu, więc jak dysk wyciągniemy, nie powinien nawet nam na chwilkę drugi dysk zgasnąć, czy jak włożymy, nie powinno mieć to żadnego wpływu na działanie reszty dysków. No i spróbujmy wyciągnąć jakiś. No na przykład ten środkowy. Wysuwa się i elegancko dioda gaśnie, dysk w tej chwili jest nieaktywny. I oczywiście, jak sobie go już położę, to tutaj jak odświeżę, powinien nam on zniknąć. Nie wiem, jak Windows zareaguje, szczerze mówiąc, bo to z nim to różnie bywa. No, pokazuje nam bad disk, po prostu go nie wykrywa, dlatego mamy tutaj taką informację, ale w moim komputerze już tutaj widzę, dysk zniknął, nie ma go. Super. No i teraz możemy sobie włożyć jakiś drugi dysk. Tutaj mam jeszcze jakieś dwa dyski. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy są sprawne, bo ich nie testowałem, jakieś z demobilu wzięte. Dyski się wkłada odwrotnie, w ten sposób. Nie wkładamy ich normalnie, czyli tak, tylko trzeba je odwrócić do góry nogami, bo gniazdo tutaj jak sobie to otworzymy, nie wiem, czy będzie widać, widzicie, jest u góry gniazdo. Tak troszkę lipa pod tym względem, ale jak dla mnie to żadna różnica, po prostu wkładamy dysk odwrotnie, a jak ktoś jest upierdliwy, to sobie może stację odwrotnie zamontować. No dobra, nieważne. Wkładamy drugi dysk. No i tylko trzeba tak go wepchać, żeby strzeliło. No, coś się przywiesił komputer. Nie wiem, czy ten dysk jest sprawny. Faktycznie może być uwalony, bo coś komputer mi się zawiesił. Niby tutaj diody się wszystko palą na nim. Ale mam takie podejrzenie, że może być uwalony. Bo skoro mi się komp już zawiesił, to znaczy, że no, mamy problem z wykryciem tego dysku. Takie wrażenie mam, że on chyba uwalony jest. To jest też wzięte z demobilu, z jakichś starych komputerów rozbieranych. Leżą te dyski już sam nie wiem ile. No i po prostu może jest uwalony. No i chyba nic nie zrobimy. Dobra, bynajmniej kieszeń fantastyczna. Fajnie można sobie żonglować tymi dyskami. Ja podejrzewam, że jak go teraz odłączę, to wszystko wróci do normy. Albo trzeba będzie kompa zresetować. Ale fajna sprawa, bo jeżeli O, widzicie, już wszystko wróciło do normy, czyli ten dysk jest uwalony. Seagate Barracuda 500 giga, no niestety, chyba jest uwalony. Także nic z nim nie zrobimy. Fajna sprawa, wystarczy sobie pożonglować troszkę dyskami i można naprawdę bez rozbierania komputera sobie dysk włożyć, sprawdzić, co na nim jest i go wywalić. Nawet taki dysk 2,5 cala, po prostu trzeba sobie palcami tam wejść, dużo miejsca jest, troszkę pożonglować i też bez problemu wejdzie. Dobra, mam nadzieję, że urządzonko się spodobało. Mi się podoba, chyba sobie je podłączę na stałe. Tutaj mam miejsce na nie, na stałe sobie je zostawię i podłączę sobie jeszcze to, co było na poprzednim filmie od ICY DOCK, czyli taki bardzo fajny kontroler raid, jak tutaj mam. Też sobie go zostawię, podłączę, niech sobie chodzi, bo no tutaj mi zapisuje dane, że tak powiem, lustrzanie, czyli z tego dysku kopiuję na ten cały czas lustrzanie, bez obciążenia komputera. Tak naprawdę na tej stacji też możemy coś takiego zrobić, bo mamy z tyłu trzy kabelki SATA, jak wcześniej pokazywałem. Tyle, że musicie mieć płytę główną, która obsługuje RAIDa, czyli macierze dyskowe, i możecie sobie na płycie głównej ustawić, że na przykład z tego dysku mają być dane obrazowane na ten i jeszcze dodatkowo na przykład na ten. Oczywiście trzeba mieć chociaż trzy dyski takie same albo jeden, na przykład ten najmniejszy, później dwa większe, to wtedy będzie nam to działać. Mam nadzieję, że filmik się spodobał. Dajcie znać, jeżeli coś jeszcze chcecie z serii od ICY DOCK, to coś tam jeszcze na pewno na ten temat nakręcę. Także dzięki, do następnego filmiku. Cześć!